Witajcie, tak jak obiecałem w ostatnim i pierwszym moim filmie odnośnie HDR 50. Dzisiaj testujemy ten rewolwer. Wcześniej był unboxing i prezentacja dostawy z militaria.pl. Dzisiaj sprawdzimy, czy to ma kopyto, czy to tylko legenda. Także zapraszam. Użyjemy na początek kul gumowo-metalowych. Prezentują się w ten sposób, są twardsze, więc powinny wyrządzić większą krzywdę. Kapsuły ASG 12 gram CO2. A później jeszcze użyjemy kul zwykłych gumowych z twardej gumy. Rewolwer prezentuje się w ten sposób, tak jak widzieliście na ostatnim filmie. Od razu dodam, że bandama na ryju to nie bandytka, tylko odrobina anonimowości. Zatem ok. Nabijamy CO2 w ten sposób. Kluczykiem można upewnić się, czy na pewno został dobrze dokręcony. Należy nabić magazynek w tym celu. Odciągamy ten języczek, wysuwamy sobie bębenek i użyjemy kul gumowo-metalowych. A naszym celem będzie arbuz z Lidla. Nabijamy, wciskamy, warto wyczuć, żeby ta kulka była mniej więcej po środku, żeby wystawała tak samo z dwóch stron. Ok, nabity magazynek wkładamy z powrotem do naszego HDR-a 50 T4E, 11 J mocy. W Niemczech dostępne jest i legalne 7,5 Joula. Na nasz rynek całe szczęście jest wersja 11 J. Teraz, aby aktywować broń, mamy przycisk push. To znaczy, że jest gotowa do użycia w każdej chwili, kiedy chcemy. Nie ucieka z naboju z kapsuły CO2 ciśnienie. Uderzamy o rękę, aż wyskoczy ten pipek. Sygnalizator wyskoczył, pokazuje, że jest już ciśnienie w układzie. Kule są nabite.
I widzimy się przy celu. Słuchajcie, także co? Lecimy. Czas najwyższy zacząć strzelanko. Sprawdzimy najpierw kule gumowo-metalowe z odległości około 10-12 metrów. Pierwszym naszym celem będzie arbuz, dość twardy, zobaczymy, jak sobie z nim poradzą te kule. A ochotnik do testu sam się znalazł. <laughs> Słuchajcie, czas na test. HDR T4E 50 11 Juli. Naszym przeciwnikiem jest arbuz. I sprawdzamy. Kula gumowo-metalowa. Mam nadzieję, że trafi. Słuchajcie, arbuz nie przeżył raczej. Sprawdzimy. Odłożę tutaj broń może delikatnie. O. No i sprawdźmy. Pierwsza kula weszła bodajże tutaj. Jest tu, w tym miejscu, widać ją nawet. Arbuz krwawi. Wszystkie kule weszły. W środeczek dość mocno tutaj pęknięty. Tak naprawdę tylko ta pierwsza kula wyszła prawie na wylot. Weszła tędy, prawie wyszła tu. No ale reszta też kul gumowo-metalowych weszła w arbuza jak w masło. Nie chciałbym taką kuleczką oberwać na pewno, przynajmniej nie przez koszulkę, myślę, że przez bluzę też nie. Albo przez dżinsy na udo. Dość skutecznie potrafiłoby to zniechęcić. No i teraz co? Sprawdzimy jeszcze grejpfruta, a później mamy jeszcze jednego delikwenta do ostrzału zwykłymi kulami gumowymi. Tym razem grejpfrut. Jak widzieliście, grejpfrucik spadł po pierwszym strzale. Kula tutaj weszła, a tędy wyszła. Także przeszedł na wylot. No jest moc, jest moc. Teraz co przetestujemy? Teraz może przetestujemy albo jabłuszko, albo delikwenta już z zwykłymi kulami gumowymi. I to będzie na tyle.
Także sprawdźmy, jak nasze jabłuszko. Przeorane w ten sposób. Poszło dołem, ale widzicie, no wyrzeźbiony tunel, tak? <laughs> Także no moc ma, nie chciałbym dostać tym w nóżkę na przykład. A teraz czas na delikwenta. Lecimy po niego. Poprzedni delikwent się zawinął, ale znaleźliśmy drugiego, tego oto. Stestujemy rewolwerek i zwykłe kule gumowe z twardej gumy. Myślę, że na karton to w zupełności wystarczy. Także sprawdźmy. Moi drodzy, HDR50 T4E CO2 RAM 11 Juli. Broń jest fajna, naprawdę. Spójrzcie na naszym oponencie z kartonu. Zwykłe kule gumowe zrobiły spustoszenie tu, tutaj koło noska. No i skasowaliśmy mu wzrok. W tym miejscu dość fajne skupienie i jeszcze jeden w czapkę. Celność, no wiadomo, nie jest to snajperka, jest to rewolwer, ale moim zdaniem ma moc. Do samoobrony 11 Juli, kule gumowo-metalowe. Myślę, że zazwyczaj jak jest atak jakiś, to z nie więcej niż 10 metrów, zazwyczaj może z 5. Spodziewamy się, jeśli ktoś idzie i chce nas zaatakować. Wtedy jakby dostał na cycę z tej broni przez koszulkę, to już w ogóle myślę, że mu się odechce po prostu, nie? Ewentualnie można wymiksować gumowo-metalowe kule z kulami pieprzowymi, co kto woli. Do rekreacji zwykłe gumowe kule szybciej latają, lepiej trafiają, bardziej celnie moim zdaniem, przynajmniej na dłuższym dystansie. I tyle. Polecam serdecznie. Widzimy się w następnym filmie. Salut.